Z tego naszego dialogu wprowadzającego do liturgii sakramentu Chrztu Świętego między kapłanem a rodzicami, taka zatka gdzieś tam siedzi we mnie, dlatego że no właśnie pytając, o co prosicie Kościół Boży, zwykliśmy według nowego rytuału odpowiadać o chrzest. Tak naprawdę prosimy tutaj o wiarę, dlatego że chrzest jest tylko i wyłącznie i aż nośnikiem wiary. Przedmiotem obdarowania na chrzcie Chrztem Świętym jest wiara. O co prosicie Kościół Boży? O wiarę, o wiarę. To tak mówię po to, byśmy sobie wzajemnie tę okoliczność, tę prawdę codziennie przypominali i nie przestali Boga prosić dla siebie i dla innych. O co? No właśnie o wiarę. O co przychodzicie do świątyni? No prosić Boga o wiarę. To, co znajdujemy w świadectwie ewangelicznym, kiedy setnik żebrający o uzdrowienie sługi na pytanie, czy wierzysz, że mogę ci uczynić to, odpowiada: wierzę, ale przymnóż mi wiarę, rozkosz moją, moje wątpliwości. Yy, dzisiejsze fragmenty objawienia, które Kościół nam dał do przyjęcia, one bardzo tak w sposób jaskrawy zwracają naszą uwagę na kwestię powołania. W Starym Testamencie fragment z pierwszej Księgi Królewskiej pokazuje moment powołania Elizeusza przez Eliasza. Na czym polegał ten moment? No właśnie, w jaki sposób? Popatrzcie, Eliasz się specjalnie nie nagadał wobec Elizeusza. Po prostu przyszedł i narzucił swój płaszcz na niego. I wszystko było jasne. Kiedy zerkniemy na tę scenę, sześćdziesiąty pierwszy rozdział Księgi proroka Izajasza ze Starego Testamentu. Ogromnie weselę się w Bogu, duch mój raduje się w Bogu Zbawicielu moim, gdyż przyodział mnie w szaty zbawienia i okrył mnie płaszczem sprawiedliwości. Bogu dzięki po raz kolejny my dorośli możemy uczestniczyć w wydarzeniu, które bądź co bądź było naprawdę najważniejszym wydarzeniem w naszym życiu, dlatego że zostaliśmy przez Boga obdarzeni właśnie w tajemnicy sakramentu Chrztu Świętego jednością ze sobą. Bóg nas już zjednoczył ze swoim Synem.
I to się dokonuje i dokonało w sakramencie Chrztu Świętego. To jest właśnie ten moment, kiedy Chrystus narzucił na każdego z nas niewidoczną szatę zbawienia i płaszcz sprawiedliwości. To jest ten moment, kiedy Pan Jezus bez słów wypowiada do nas słowa: i Ty pójdź za mną, i Ty pójdź za mną. W momencie, kiedy słyszymy ten dialog, o co prosicie Kościół Boży? O wiarę, czyli de facto również o to coś, co nazywa się respektem wobec tego, co mówi do nas Bóg, wyrażającym się w posłuszeństwie. Powołanie to pójście za Jezusem Chrystusem, to pójście za głosem, za wołaniem Boga. Powołanie to postawa, zachowanie, które jest skutkiem, następstwem przyjęcia, uznania treści będącej zawartością cudzego wołania. Pan Jezus woła do każdego z nas: pójdź za mną, pójdź za mną. Okrywa nas szatą zbawienia i okrywa nas płaszczem sprawiedliwości. Ale jedną myślą, która jest wyjątkowo bardzo mocno, mnie przynajmniej nurkująca we fragmencie Ewangelii świętego Łukasza, którą przeczytaliśmy, którą otrzymaliśmy przez posługę Kościoła do przyjęcia, to kwestia, mój Boże, bezdomności Jezusa z Nazaretu. Bezdomności Jezusa z Nazaretu. Lisy mają nory, a ptaki mają gniazdeczka, lecz uwaga, Syn Człowieczy, tabernakulum, zawartość tabernakulum. Pan Jezus mówi tutaj o sobie, a Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by mógł głowę skłonić. No właśnie, bezdomność Boga. W tym tygodniu zaczepiła mnie odrobinkę, ale tak niegroźnie, jedna z naszych bardzo zacnych, nobliwych parafianek w kontekście odpustu, który się dokonywał siedemnastego czerwca, czyli na świętego brata Alberta. To bardzo ciekawa postać. Bardzo ciekawa postać, taka bardzo zaczepna dla nas. Jeden i drugi zresztą. Jeden i drugi. Trochę za mało ich znamy, jeżeli chodzi o ich biografię, dlatego że skoro oni są no, na czele naszej parafii w pielgrzymce wiary, to no, po to nam zostali bo, przez Boga dani, abyśmy ich odrobinkę naśladowali. No i ta właśnie ta zaczepność z tej strony, tej naszej bardzo nobliwej parafianki polegała na tym, że no, mieliśmy odpust, no ale jeżeli chodzi o parafię, to no, coś powinniśmy zrobić w kontekście, no właśnie czego? No naśladowania świętego brata Alberta.
Co jest cechą taką no, najbardziej charakterystyczną u tegoż świętego? Uwaga! Wrażliwość na bezdomność. Wrażliwość na bezdomność. Gdzieś tam w naszej pamięci yy, obecna jest to wydarzenie z życia. Ono bardzo mocno mnie gdzieś tam przyparzyło w pewnym momencie, jeżeli chodzi o życiorys, biografię świętego brata Alberta, kiedy no, otworzył kolejny przytułek w swoim życiu, już tym razem nie dla mężczyzn. Przypomnę, te przytułki były no, bardzo rozpowszechnione, dlatego że no, również i problem bezdomności, nędzy, nędzy, żebractwa, bezrobocia, nędzy moralnej za tym idącej w Polsce i to w okresie rozbiorów, mój Boże, nawet jeśli byliśmy, no mój Boże, no w centrum Europy, bo to przecież Cesarstwo Austro-Węgierskie to cesarstwo, Boże, Wiedeń, Boże, bardzo wiedeńskie. Co nie świadczy o tym, że nędza, mój Boże, galicyjska również była obecna w Warszawie i nędza galicyjska była obecna w Krakowie i wszędzie jest obecna nędza. I święty brat Albert był wrażliwy na bezdomność, na nędzę, na nędzę człowieka. I kiedy otworzył przytułek dla kobiet, dla nędzarek, dla takiej biedy niewieściej, no potrzebne były dziewczyny o szerokim sercu, nie kamiennym sercu, ale o szerokim sercu, które by poświęciły się w służbie dla tychże właśnie niewiast. No i tutaj pojawia się postać Bernardyny Jabłońskiej, założycielki tego, no właśnie tej, tego pionu żeńskiego Zgromadzenia Albertynów i Albertynek, dziewczyna z bardzo poważnego domu szlacheckiego, hrabianka, więc on przez e na co dzień, sztućce do jedzenia. I kiedy po krótkim okresie no, wprowadzenia, przygotowania prowadzi ją do tej noclegowni, przytułku dla niewiast, kiedy otwiera drzwi, no i nagle przed oczyma szlachetnie urodzonej wszystko to, co jest zaprzeczeniem piękna kobiecości, się ukazało. Rozwydrzone, wulgarne, nie do końca jeszcze domyte, mój Boże, no coś okrutnego, stado rozwydrzonych kobiet, na widok których no, nasza teraz święta jęknęła w głębi duszy, ale uzewnętrzniła to poprzez wypowiedź taką swoją modlitwę. O Jezu, jakie to małpy!
Brat Albert chwyta ją za rękę i mówi: nie siostro, to nie małpa, to Chrystus. To nie małpa, to Chrystus. Lisy mają nory, a ptaki mają gniazdeczka swoje, a Syn Człowieczy nie ma głowy, gdzieby, nie ma miejsca, gdzieby mógł głowę skłonić. Jeszcze raz wrócę do tego tematu, no bardzo zaczepnego, bezdomność Boga. Bezdomność Boga. Bo dzisiaj wyraźnie Pan Jezus na to zwraca uwagę, na swoją bezdomność. A kiedy jeszcze dolejemy oliwy do ognia przez pryzmat, no mój Boże, pierwszego rozdziału Ewangelii według świętego Jana, że przyszedł do swoich, do nas, a swoi figa z makiem, albo gest Kozakiewicza, nie przyjęli go. To jakże bardzo mocno nabiera, no właśnie, zawartości ten jego wyrzut sumienia adresowany tak bez specjalnego wskazywania palcem na osobę. Lisy mają nory, a ptaki swoje gniazdeczka, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by mógł głowę skłonić. I popatrzcie, z tym problemem bezdomności Boga próbowali sobie no, dać radę Żydzi, dlatego że wybudowali w Jerozolimie dom dla Pana, czyniąc w ten sposób rzeczywiście wolę Boga. Ale my z własnego doświadczenia wiemy dobrze, że łatwiej jest wybudować materialną świątynię, aniżeli stać się domem dla Boga. Aby stać się domem dla Boga. Dlatego, że Bóg jest zainteresowany zamieszkaniem nie obok nas, w nas. Miejscem, gdzie Syn Człowieczy miałby głowę oprzeć, by odpocząć, pospać sobie nawet. To jest każdy z nas. O niczym innym Pan Jezus no, nie mówił, kiedy wypowiadał w piętnastym rozdziale Ewangelii Świętego Jana, te słowa znajdujemy. Wytrwajcie we mnie, a ja w was trwać będzie. Ksiądz Jakub Wujek w swoim przekładzie Pisma Świętego oddaje to tymi słowami: zamieszkajcie we mnie, a ja w was mieszkać będę.
Stać się mieszkaniem dla Boga. Jeszcze raz powtórzę, kwestia bezdomności Boga. I wracając do naszego świętego brata Alberta. On te noclegownie budował nie dla nędzarzy, ale dla bezdomnego Jezusa Chrystusa żyjącego w nich. Dla świętego brata Alberta biedny, biedak, nędzarz, bezdomny był swoistą przestrzenią jego służby Jezusowi Chrystusowi. To bardzo mądry brat. Uwierzcie mi, można by wybudować masę domów opieki, przytułków i to na, mój Boże, poziomie pięciogwiazdkowego hotelu. Ale jeżeli zabraknie tam miłości, czyli no właśnie tego zużywania się dla bliźniego ze względu na miłość do Boga, cnota miłości nadprzyrodzonej, która jest nam dana od samego momentu Chrztu Świętego, to na nic to, bo gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Święty brat Albert świetnie to rozumiał. Zrozumiał w pewnym momencie swojego życia. Gdybym całą majętność moją rozdał na jałmużnę, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. To bardzo ważne. Lisy mają nory, a ptaki swoje gniazdeczka. Syn człowieczy nie ma jednak miejsca, gdzie by mógł głowę skłonić. Poszukajmy dzisiaj, mój Boże, siebie w tym, no właśnie, w tym wyrzucie Pana Jezusa, w kontekście no, Jego bezdomności i mojego zachowania wobec bezdomności Jezusa Chrystusa. Dlatego, że On stoi przed nami i kołacze, czekając, aż na oścież otworzymy drzwi przed Nim swojego życia. Jakże bardzo mądrze i głęboko rozumiał tę prawdę zaprzyjaźniony z bratem Albertem, dlatego że popełnił poemat, sztukę teatralną Brat naszego Boga, Karol Wojtyła, kardynał krakowski Jan Paweł drugi, kiedy rozpoczynał swoje posługiwanie Kościołowi w imię Pańskie wobec nas, rozpoczął to od słów: nie lękajcie się otworzyć drzwi Jezusowi Chrystusowi, po to, żeby On zamieszkał w was, a wy w Nim.